Ciemność po śmierci nie jest jednakowa dla wszystkich dusz. Gdy ciało przestaje funkcjonować, a ostatni oddech opuszcza ziemskie powłoki, nasza esencja, to czym naprawdę jesteśmy, rozpoczyna podróż w kierunku, który sami wyznaczyliśmy swoimi czynami. Wielu z was zastanawia się, czy istnieje sprawiedliwość dla tych, którzy za życia dopuszczali się niewypowiedzianych okrucieństw, a mimo to nigdy nie zostali pociągnięci do odpowiedzialności. Zapewniam was, że sprawiedliwość kosmiczna jest nieunikniona, a jej mechanizmy są znacznie bardziej wyrafinowane i precyzyjne niż jakikolwiek ludzki system prawny. Kiedy dusza opuszcza ciało, staje przed zwierciadłem własnego sumienia. To moment prawdy, w którym nie ma już możliwości ukrycia się za racjonalizacjami czy kłamstwami. Nawet Stefan, słynny polski jasnowidz i medium, który potrafił wejrzeć w światy niedostrzegalne dla zwykłych śmiertelników, opisywał to doświadczenie jako konfrontację tak intensywną, że ludzki umysł nie jest w stanie jej w pełni pojąć. Dla dusz przepełnionych ciemnością, tych, które świadomie wybierały krzywdzenie innych, czerpiąc z tego przyjemność i władzę, moment ten jest początkiem niewyobrażalnego cierpienia. Nie chodzi tu jednak o mityczne płomienie piekielne czy groteskowe demony z widłami. Rzeczywistość jest znacznie bardziej przerażająca. Dusze te są konfrontowane z każdym momentem bólu, który zadały innym, doświadczając go z pełną intensywnością. Nie jako sprawcy, lecz jako ofiary. Wyobraźcie sobie mordercę, który nagle musi przeżyć agonię wszystkich swoich ofiar jednocześnie. Albo oprawcę, który nagle czuje każde uderzenie, każde upokorzenie, każdy moment terroru, który wywołał. Nie trwa to sekundy czy minuty. W bezczasowej rzeczywistości pośmiertnej to doświadczenie może wydawać się wiecznością. Co więcej, dusze te doświadczają również emocjonalnego i duchowego cierpienia, które spowodowały pośrednio. Matka, która straciła dziecko z rąk mordercy, mąż opłakujący żonę, społeczność pogrążona w żałobie i strachu. Wszystkie te konsekwencje stają się częścią bolesnego doświadczenia duszy sprawcy. Najgorsze jest jednak to, że w tym stanie dusze złoczyńców są w pełni świadome swojej sytuacji. Rozumieją, że to, co przeżywają, jest bezpośrednim rezultatem ich własnych wyborów. Ta świadomość, połączona z niemożnością ucieczki czy zaprzeczenia, tworzy piekło znacznie straszliwsze niż jakiekolwiek wyobrażenia z religijnych tekstów. Niektóre tradycje duchowe mówią o tak zwanych strefach umbralnych, ciemnych regionach astralnych, gdzie dusze obciążone złem są przyciągane przez podobną częstotliwość wibracyjną. W tych wymiarach dusze te nie tylko cierpią z powodu własnych czynów, ale również znajdują się w towarzystwie innych podobnych istot, co potęguje ich mękę. Wyobraźcie sobie miejsce, gdzie każda istota jest pogrążona we własnym cierpieniu, a jednocześnie emanuje energią strachu, nienawiści, gniewu i rozpaczy.
To otchłań, z której wydostanie się wymaga głębokiej transformacji, procesu, który dla najbardziej zatwardziałych dusz może trwać eony. A to dopiero początek podróży duszy przez konsekwencje własnych czynów. W kolejnych rozdziałach zagłębimy się w szczegóły tego, co naprawdę czeka najgorsze dusze po przekroczeniu progu śmierci. Rzeczywistość, która przekracza najśmielsze wyobrażenia i najgorsze koszmary. Wkraczamy teraz głębiej w mroczne rejony pośmiertnej egzystencji, gdzie najbardziej złowrogie dusze doświadczają kolejnego etapu kosmicznej sprawiedliwości. Nie jest to zwykła kara. To naturalny proces przywracania równowagi w uniwersalnej świadomości. Proces ten rozpoczyna się od czegoś, co można nazwać ogniem świadomości. Ten ogień nie jest fizycznym płomieniem, który znamy z ziemskiego życia. Jest to raczej intensywne pole energetyczne, które działa jak katalizator, wydobywając na powierzchnię wszystkie ukryte aspekty duszy. Dla czystych dusz to doświadczenie może być wyzwalające. Jest jak kąpiel w świetle, która oczyszcza z ostatnich pozostałości ziemskich przywiązań. Jednak dla dusz skażonych złem, ten sam ogień staje się niewyobrażalnym torturą. Wyobraźcie sobie stan, w którym każda wasza myśl, każde uczucie, każde pragnienie staje się widzialne, namacalne i intensywnie odczuwalne. Nie ma możliwości ukrycia się, nie ma sekretnych zakamarków świadomości, gdzie można by schować swoje najciemniejsze impulsy. Wszystko jest obnażone, wszystko jest widoczne. Dla duszy, która za życia karmiła się nienawiścią, okrucieństwem, dominacją i przemocą, ten stan jest nie do zniesienia. W tym ogniu świadomości dusze złoczyńców doświadczają własnej natury w sposób totalny. Ich wewnętrzne ciemności, które na ziemi manifestowały się poprzez krzywdzenie innych, teraz zwracają się przeciwko nim samym. Nienawiść, którą kierowali na zewnątrz, teraz pożera ich od wewnątrz. Pragnienie władzy nad innymi zamienia się w poczucie całkowitej bezsilności. Przyjemność czerpana z zadawania bólu przekształca się w nieustające cierpienie. Co więcej, w tym stanie dusze te są konfrontowane z prawdziwą naturą wszechświata, z faktem, że wszystko jest połączone, że każda istota jest częścią tej samej kosmicznej całości. Ta świadomość sprawia, że każdy akt przemocy wobec drugiej istoty jawi się jako akt samookaleczenia, jako bezsensowne i destrukcyjne działanie przeciwko własnemu, rozszerzonemu ja. To odkrycie jest szczególnie bolesne dla dusz, które za życia postrzegały innych jako oddzielne, mniej wartościowe istoty, które można wykorzystywać, kontrolować lub niszczyć. W tradycjach ezoterycznych mówi się również o zjawisku kosmicznego echa, gdzie każdy czyn wysyła wibrację, która ostatecznie powraca do swojego źródła ze zwielokrotnioną mocą.
Dusze, które świadomie wybierały wyrządzanie zła, są teraz zasypywane powracającymi falami negatywnych energii, które same wygenerowały. To jak stanie w centrum niszczycielskiego huraganu, który samemu się stworzyło. Niektóre dusze próbują uciec przed tym doświadczeniem, szukając schronienia w iluzjach. Próbują odtworzyć swoje ziemskie życie, zaprzeczać rzeczywistości, w której się znajdują. Jednak te próby ucieczki są daremne. Iluzje szybko się rozpadają, a rzeczywistość powraca ze zdwojoną siłą. Inne dusze popadają w stan całkowitego zaprzeczenia, zamykając się w skorupie własnej świadomości. Jednak ta izolacja tylko potęguje cierpienie, stając się formą samouwięzienia w najciemniejszych zakamarkach własnego umysłu. Szczególnie ciężki los spotyka tych, którzy za życia świadomie odrzucali duchowość, zaprzeczali istnieniu czegokolwiek poza materialnym światem. Ich szok po odkryciu rozległości duchowej rzeczywistości jest niewyobrażalny. To jak ślepiec, który nagle odzyskuje wzrok, ale zamiast pięknego świata, pierwszym co widzi, są konsekwencje własnych destrukcyjnych działań. W tym stanie dusze mogą pozostawać przez okres, który z ludzkiej perspektywy wydawałby się wiecznością. Czas w wymiarach duchowych nie płynie liniowo jak na ziemi. Moment może wydawać się epoką, a epoka momentem. Wszystko zależy od stanu świadomości duszy i jej gotowości do zmierzenia się z prawdą o sobie. To właśnie w tym kosmicznym ogniu świadomości rozpoczyna się proces, który albo doprowadzi do ostatecznego rozkładu duszy niezdolnej do transformacji, albo do pierwszych kroków w kierunku długiej i bolesnej drogi oczyszczenia. Jednak dla najbardziej zatwardziałych złoczyńców ten etap może być dopiero początkiem znacznie głębszych poziomów duchowego cierpienia, które czekają w kolejnych fazach pośmiertnej podróży. Po przejściu przez ogień świadomości, dusze najokrutniejszych złoczyńców wkraczają w jeszcze bardziej przerażającą fazę swojej pośmiertnej egzystencji – stan kosmicznego wygnania. Jest to doświadczenie tak odległe od ludzkiego pojmowania, że nawet najwspanialsi mistycy i jasnowidzowie mieli trudności z jego opisaniem. To stan całkowitego odłączenia od uniwersalnego strumienia życia, od boskiej energii, która podtrzymuje i łączy wszystkie istnienia. W normalnym cyklu życia i śmierci dusze przechodzą przez różne płaszczyzny istnienia, ucząc się, rozwijając i ostatecznie wracając do źródła. Jednak dusze, które konsekwentnie wybierały zło i przemoc, które świadomie i wielokrotnie odrzucały wszelkie impulsy ku dobru, miłości i współczuciu, tworzą wokół siebie energetyczną otoczkę tak gęstą i ciemną, że odcina je od tego naturalnego cyklu.
Ta otoczka nie jest narzucona z zewnątrz, jest bezpośrednim rezultatem ich własnych wyborów, manifestacją energii, którą sami generowali przez całe życie, a często przez wiele żywotów. Każdy akt okrucieństwa, każda myśl pełna nienawiści, każde pragnienie dominacji i destrukcji dodawało kolejną warstwę do tego energetycznego więzienia, aż w końcu stało się ono nieprzenikalną barierą. W stanie kosmicznego wygnania dusze te doświadczają czegoś, co można nazwać odłączeniem od źródła. Jest to stan, w którym są całkowicie odcięte od życiodajnej energii wszechświata, od poczucia połączenia z innymi istotami, od światła i miłości, które przenikają wszystkie wymiary istnienia. To jak roślina odcięta od słońca, wody i gleby, skazana na powolne więdnięcie, ale pozbawiona możliwości śmierci, która przyniosłaby ulgę. To odłączenie prowadzi do stanu egzystencjalnej pustki, której głębi nie sposób opisać ludzkimi słowami. Wyobraźcie sobie świadomość zawieszoną w absolutnej próżni, pozbawioną jakichkolwiek punktów odniesienia, jakichkolwiek bodźców, jakiejkolwiek możliwości interakcji. Nie ma tam światła ani ciemności, nie ma dźwięku ani ciszy, nie ma ciepła ani zimna. Jest tylko nieskończona, wszechogarniająca pustka. W tym stanie jedynym towarzyszem duszy jest jej własna świadomość, wypełniona wspomnieniami zła, które wyrządziła. Te wspomnienia stają się coraz wyraźniejsze, coraz bardziej żywe, aż w końcu zaczynają tworzyć wewnętrzne piekło, z którego nie ma ucieczki. Dusza doświadcza każdego momentu cierpienia, które zadała innym, w nieskończonej pętli, bez możliwości zatrzymania tego procesu, bez możliwości odwrócenia uwagi, bez możliwości znalezienia choćby chwili wytchnienia. Co więcej, w stanie kosmicznego wygnania dusza traci dostęp do jednego z najcenniejszych darów wszechświata – zdolności do transformacji i rozwoju. W normalnym cyklu, nawet po najcięższych przewinieniach, istnieje możliwość nauki, zmiany, ewolucji. Jednak dusze najgorszych złoczyńców przez swoje wielokrotne, świadome wybory zamykają się na tę możliwość. Ich świadomość staje się tak skostniała, tak zakrzepła w swoich wzorcach, że nie jest już zdolna do prawdziwej zmiany. Ten stan można porównać do kosmicznej kwarantanny. Wszechświat, działając według zasady równowagi i harmonii, izoluje te dusze, które stanowią zagrożenie dla jego fundamentalnej natury. Nie jest to akt zemsty czy kary, ale raczej naturalny mechanizm obronny, podobny do tego, jak organizm izoluje patogen, który mógłby zagrozić jego integralności. W tradycjach ezoterycznych mówi się o specjalnych strefach astralu, nazywanych czasem kosmicznymi więzieniami lub wymiarami odłączenia, gdzie te dusze są przechowywane.
Nie są to fizyczne miejsca, ale raczej stany świadomości, obszary wibracyjne, do których dusze te są przyciągane przez swoje własne częstotliwości energetyczne. Tam mogą przebywać przez eony kosmicznego czasu, doświadczając konsekwencji swoich wyborów. Niektórzy mistycy twierdzą, że nawet w tym stanie istnieje możliwość odkupienia, ale droga do niego jest niewyobrażalnie długa i trudna. Wymaga ona całkowitego rozpadu dotychczasowej struktury duszy, całkowitego wyrzeczenia się wszystkiego, czym ta dusza była i narodzin czegoś zupełnie nowego z popiołów tego, co zostało zniszczone. Jest to proces porównywalny do kosmicznej śmierci i odrodzenia, tak rzadki i tak bolesny, że niewielu decyduje się na tę drogę. Dla większości dusz znajdujących się w stanie kosmicznego wygnania perspektywa jest znacznie bardziej ponura. Mogą one pozostawać w tym stanie przez okres, który z ludzkiej perspektywy wydawałby się wiecznością, aż do końca obecnego cyklu kosmicznego, kiedy to wszystkie energie powracają do pierwotnego źródła, by rozpocząć nowy cykl stworzenia. Istnieją granice nawet dla kosmicznej cierpliwości. Po nieskończenie długim okresie kosmicznego wygnania, po epoce izolacji i konfrontacji z własnymi ciemnościami, najgorsze dusze wkraczają w ostatnią, najbardziej przerażającą fazę swojego pośmiertnego losu – proces dezintegracji esencji. Jest to zjawisko tak rzadkie i tak fundamentalne, że nawet w najstarszych tekstach ezoterycznych znajdujemy o nim jedynie enigmatyczne wzmianki, zaszyfrowane symbole i metafory, które próbują uchwycić jego istotę. Dezintegracja esencji nie jest zwykłym unicestwieniem. To proces znacznie bardziej złożony i subtelny. Wyobraźcie sobie duszę jako wielowymiarową strukturę energetyczną, składającą się z niezliczonych warstw, wzorców i częstotliwości wibracyjnych, które razem tworzą unikalną tożsamość. W normalnych okolicznościach ta struktura ewoluuje i przekształca się, ale zachowuje swoją fundamentalną integralność, swoje ja. Jednak dusze, które konsekwentnie wybierały najciemniejsze ścieżki, które wielokrotnie odrzucały każdą możliwość transformacji, każdą szansę na rozpoznanie swojej prawdziwej natury, ostatecznie tracą zdolność do utrzymania tej integralności. Proces dezintegracji rozpoczyna się od najbardziej zewnętrznych warstw świadomości, od tych aspektów duszy, które były najbardziej związane z jej ziemskim życiem, z jej osobowością, z jej identyfikacjami i przywiązaniami. Te warstwy zaczynają się rozpadać, rozpraszać, tracić spójność. Dusza doświadcza tego jako utratę tożsamości, jako powolne rozpływanie się tego, kim była, kim myślała, że jest. Następnie dezintegracja sięga głębiej, do warstw pamięci i doświadczeń. Wszystkie wspomnienia, które dusza gromadziła przez wieki inkarnacji, Zaczynają tracić swoją wyrazistość, zlewać się ze sobą, aż w końcu stają się nierozpoznawalnym, chaotycznym strumieniem niepowiązanych obrazów i wrażeń. To jak utrata nie tylko tożsamości, ale całej historii, całego kontekstu, który nadawał tej tożsamości znaczenie. W miarę jak proces postępuje, rozpływają się również struktury emocjonalne i mentalne duszy. Zdolność do odczuwania, myślenia, pragnienia. Wszystko to ulega fragmentacji. Dusza nie jest już zdolna do formułowania spójnych myśli, do przeżywania określonych emocji, do posiadania pragnień czy celów. Staje się coraz bardziej rozproszona, coraz mniej zdolna do doświadczania siebie jako odrębnej jednostki. Najgłębsze warstwy duszy, to, co niektóre tradycje nazywają iskrą boską lub wewnętrznym światłem, są ostatnimi, które ulegają dezintegracji. Te fundamentalne aspekty są bezpośrednio połączone z pierwotnym źródłem wszystkiego, z uniwersalną świadomością. Ich rozpad jest najbardziej dramatycznym i ostatecznym etapem całego procesu. To jak zgaśnięcie gwiazdy, która przez miliardy lat świeciła na niebie, a teraz rozpływa się w kosmicznej próżni, nie pozostawiając po sobie nawet wspomnienia. Co pozostaje po całkowitej dezintegracji esencji? Nie jest to absolutna nicość. We wszechświecie energia nie może być zniszczona, może jedynie zmienić formę. To, co pozostaje, to czysta, niezróżnicowana energia, pozbawiona jakiejkolwiek struktury, jakiegokolwiek śladu indywidualności. Ta energia ostatecznie powraca do kosmicznego oceanu świadomości, z którego wyłoniły się wszystkie dusze, ale wraca tam jako surowy materiał, jako potencjał, a nie jako kontynuacja tego, co istniało wcześniej. W pewnym sensie można to porównać do śmierci samej duszy, nie tylko ciała, nie tylko osobowości, ale samej esencji, która przetrwała niezliczone wcielenia. Jest to kosmiczna porażka, ostateczne potwierdzenie, że dana dusza nie była w stanie spełnić swojego przeznaczenia, zrealizować swojego potencjału, stać się tym, czym mogła się stać. Niektórzy mistycy i jasnowidzowie twierdzą, że nawet w tym ostatecznym etapie istnieje możliwość cudu. Moment łaski, w którym dusza stojąca na krawędzi całkowitej dezintegracji może doświadczyć nagłego przebudzenia, nagłego rozpoznania swojej prawdziwej natury i w ten sposób rozpocząć proces odwrotny do dezintegracji, proces reintegracji, odbudowy, odrodzenia. Jednak takie przypadki są niezwykle rzadkie, niemal mityczne. Dla większości dusz, które docierają do tego punktu, dezintegracja jest nieodwracalna. Ich świadomość, ich tożsamość, ich indywidualność przestaje istnieć. To, co kiedyś było unikalną duszą, staje się ponownie częścią uniwersalnego strumienia życia, ale nie jako kontynuacja poprzedniego istnienia, lecz jako całkowicie nowy potencjał. Ta perspektywa, możliwość ostatecznej utraty siebie, jest być może najbardziej przerażającym aspektem kosmicznej sprawiedliwości.
Nie jest to kara narzucona z zewnątrz, ale naturalna konsekwencja wyborów, które dusza podejmowała przez eony swojego istnienia. Każdy akt okrucieństwa, każdy wybór nienawiści zamiast miłości, każde odrzucenie prawdy na rzecz iluzji, wszystko to prowadziło do tego punktu, do tej ostatecznej konfrontacji z rzeczywistością, której dusza nie była w stanie wytrzymać. Dlatego właśnie każdy wybór, każda decyzja, każda myśl ma znaczenie. Dlatego właśnie droga duchowego rozwoju jest tak istotna. Nie jest to jedynie kwestia komfortu czy szczęścia w obecnym życiu. To kwestia ostatecznego przetrwania naszej najgłębszej esencji w nieskończoności kosmicznego istnienia. Jeśli poruszył cię ten mroczny obraz pośmiertnych konsekwencji, zastanów się przez moment nad własnymi wyborami i ścieżką, którą podążasz. Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej takich głębokich duchowych rozważań, które zmuszają do refleksji nad istotą naszego istnienia. Zostaw komentarz i podziel się swoimi przemyśleniami. Czy wierzysz w kosmiczną sprawiedliwość? Jakie inne tematy duchowe chciałbyś, abyśmy zgłębili w przyszłości? Twój głos ma znaczenie w tej podróży przez tajemnicę wszechświata. Naciśnij dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych rozdziałów tej duchowej podróży.